Uwaga! Nasz przewodnik po Trzecim Horyzoncie jest poprzedzony wstępem fabularnym. Jeżeli chcesz go pominąć i przejść od razu do kwestii mechanicznych, wybierz odpowiedni rozdział z rozpiski zamieszczonej pod filmem. A wy to co? Czego węszycie w mojej stoczni, he? Jak przysłała was Fakira, to powiedzcie tej waria... A, że klienci. To inna sprawa. Jestem Arda Saha. Chętnie doradzę. Jak chcecie statek, to trafiliście w dobre miejsce, bo wiecie, bez statku jak bez nogi. A bez dobrego statku to jak... Um, no, bez dobrej nogi. W każdym razie stocznia Halgria może i nie robi tak pięknych cacek jak Czeleps na Mirze, ale drogo nie liczymy. Choć i tak większość musi się zadłużyć, znaleźć jakiegoś patrona, co zasponsoruje. A wy? A, w sumie nieważne. Bir jest bir. Macie kasę, macie produkt. Ja nie muszę wiedzieć wszystkiego. Wracając do sedna, no to statek to jest jak drugi dom, a w sumie czasem nawet jak pierwszy. Większość awanturników takich jak wy to spędza na nim połowę życia. No i często tam życie kończy. Co? Nie, nie, nic, tak tylko do siebie gadam. <laughs> O, patrzcie na to cacko. Jeden z naszych nowszych modeli to statek klasy trzeciej, lekki frachtowiec. A tam mamy statek szturmowy, też tej samej klasy. Co? Co znaczy, że trzecia klasa? <sighs> Na ikony. Jakżeście się uchowali. Klasa statku to ten... No. Jego pojemność. Te z klasy trzeciej pomieści wasze tyłki i zainstalujecie na nim jeszcze parę dodatkowych gadżetów. Te klasy pierwszej to małe jedno- lub dwuosobowe jednostki. Dobre do niczego, ale co kto lubi. Te z klasy piątej, no, powiedzmy, że tam to zmieści się cała pielgrzymka do miasta ikon jak trzeba. Dla takiej grupy jak wy, cztery pięć osób, to klasa trzecia jak znalazł. I praktycznie i nie tak drogo. Wiecie, zmieścić tam prywatne kajuty i komory hibernacyjne do podróży przez portale, zainstalujecie odpowiednią broń, może jakieś skrytki na nielegalny towar, że co? <laughs> Nie, ja nic nie sugeruję. No, ale zamontujemy to, co chcecie. Pełna personalizacja. Będziecie zadowoleni. Jak trzeba, to i miejsce na kaplicę pokładową się znajdzie. No, chociaż na świętoszków to nie wyglądacie.
No to co, ten wam pasuje? Nie dziwię się. Piękna bestia. A to? To od gniecenia po pociskach. Chyba za tę cenę nie spodziewaliście się nieużywanego sprzętu. Wiecie, Trzeci Horyzont to niebezpieczne miejsce, zwłaszcza kiedy od próżni oddziela was jedynie warstwa blachy. W przestrzeni napotkacie na piratów, nomadów, roje asteroid i jeszcze gorsze rzeczy. Jakie gorsze rzeczy? Niech mnie bezoblicze pochłonie, jeżeli wymieniłbym wam je na głos. No, dlatego musicie wiedzieć, jak się bronić. Statek ma różnego rodzaju stanowiska, które wymagają obsadzenia. Musicie podzielić między sobą obowiązki, jeżeli chcecie jakoś przetrwać. Każdy odpowiada za coś innego, ale wszystko się ze sobą łączy, kumacie? To trochę jak taniec. Trzeba wyczuć rytm partnera, by wszystko poszło dobrze. Po pierwsze, to każdy statek musi mieć kapitana. Proste. Kiedy zacznie robić się gorąco, to jedna konkretna osoba musi wydawać komendy, inaczej panowałby chaos. A że kapitan siedzi sobie wygodnie na mostku, to i ma pogląd na wszystko, co się dzieje wokół. Dlatego to musi być ktoś, komu ufacie. Jeżeli komukolwiek ufacie. Kolejna pozycja do obsadzenia to inżynier. Jak ktoś z was zna się na technice, to będzie jak znalazł. Inżynier zarządza systemami i dystrybuuje dostępną energię, nie? W walce kosmicznej ma to ogromne znaczenie, bo wiesz, tu trzeba wzmocnić tarczę, tu dać kopa napędowi albo zasilić działka. <laughs> Nie zawsze mocy starczy na wszystko. O, tu obok fotela kapitańskiego jest też miejsce dla pilota. Od tego, jak ten skurczybyk będzie poruszał statkiem, może zależeć życie całej załogi. Sprawny manewr potrafi nieraz uratować dupę, kiedy zawiodą tarcze, a oskrzydlony wróg to martwy wróg. Więc zadbajcie o to, by siedział tu ktoś choć trochę kompetentny. Tu, nieco dalej jest miejsce dla operatora sensorów. To on pomaga namierzyć cele i zakłóca przeciwnika. Może też próbować zhakować jego systemy. Mówię wam, czasem da się wygrać walkę, nie odpalając nawet jednej torpedy. No ale jak już ją odpalać, to nie ma litości. To jest, moi drodzy, stanowisko strzelca. Z tego panelu można uzyskać dostęp do wszystkich ofensywnych i defensywnych modułów statku. Pamiętajcie, jak nie oni, to wy. To co? Finalizujemy zakup? Skoczę po tabulę i podpiszemy wszystko. Raz, dwa. Cześć, jestem Zguba i witam was serdecznie w naszym pierwszym odcinku Przewodnika po Trzecim Horyzoncie. W tym epizodzie będziemy omawiać rolę statków oraz obsadzającej ich załogi. Bo wiecie, wasze postacie, którymi będziecie grali w Coriolis Trzeci Horyzont, nie muszą się znać wcześniej, nie muszą mieć wspólnego backgroundu.
Ale mimo wszystko, kiedy zaczniecie grę, będą miały jedną rzecz, którą mogą między sobą dzielić. Jedną rzecz, która ich połączy. I jest to właśnie statek kosmiczny. No bo wiecie, niezależnie od tego, czym grupa będzie się zajmować, czy będzie przemierzać kosmiczne szlaki handlowe, starając się związać koniec z końcem, czy będzie trudnić się piractwem między gwiazdami, czy będzie starać się odkrywać nowe światy i ich tajemnice, albo szpiegować dla jednej z licznych frakcji rezydujących na Coriolis. Do tego wszystkiego będzie potrzebować własnego statku. Chociaż własnego to jest trochę za dużo powiedziane, bo statki w świecie Coriolis są tak drogie, że początkująca drużyna, postacie graczek nie będą w stanie go zakupić. To nie znaczy, że będą go pozbawione. O nie, nie, nie. Bez problemu znajdą patrona, który będzie w stanie wyłożyć odpowiednią sumę, pokryć e, koszta, w zamian oczekując jednej, dwóch, góra stu przysług. I tak naprawdę to jest świetna motywacja do wspólnej gry, bo wiecie, nic tak nie łączy jak wspólny dług, którego, <laughs> biorąc pod uwagę jego sumę, o, nie spodziewacie się spłacić w bardzo szybkim czasie. Sam statek, mimo że nie do końca jest własnością graczy, staje się dla nich swoistą bazą, można powiedzieć, że nawet domem. Istnieje możliwość jego rozbudowania, ulepszenia. Stanowi to dość spory element tego uniwersum. Przydaje się to nie tylko przy takich rzeczach jak walka kosmiczna, ale także podczas zwykłego podróżowania, bo na przykład statek nieposiadający kabin hibernacyjnych nie jest w stanie podróżować przez portale, gdyż wkroczenie do takiego miejsca, nie będąc w stanie stazy, dla zwykłych ludzi kończy się bolesną i tragiczną śmiercią. Z kolei na przykład statek, który posiada na swoim pokładzie własną prywatną kaplicę ku czci ikon, jest w stanie zdecydowanie łatwiej zabiegać o ich błogosławieństwa. Do tego należy dodawać jakieś tajne skrytki, warsztaty, gabinety medyczne. Wszystko, czego dusza zabraknie. To są zarówno moduły kosmetyczne, jak i praktyczne, a najczęściej łączące i to, i to. Dzięki temu statek w Coriolisie przestaje być jedynie elementem transportowym lub pojazdem do walki, a staje się tłem dla rozwoju fabularnego, dla tworzenia scen, które spoją ze sobą drużynę i ubarwią waszą rozgrywkę. Właśnie dlatego przy tworzeniu swojej grupy i postaci warto poświęcić nieco więcej uwagi także statkowi, jakim grupa będzie się poruszać. Oczywiście podręcznik zapewnia podstawowe modele, które można po prostu wziąć z marszu i nie przykładać do tego aż tak dużej uwagi, ale wydaje mi się, że własnoręczne zaprojektowanie nowego pojazdu jest czymś, co po pierwsze scali nową grupę graczek, a po drugie przysporzy wam naprawdę dużo frajdy. Podczas tworzenia statku mamy wpływ na naprawdę wiele rzeczy, bo wiecie, możemy określić przede wszystkim, jaki jest to rodzaj statku, czy to będzie jakiś statek kurierski przeznaczony przede wszystkim do szybkiego poruszania się i unikania niebezpieczeństw, czy będzie to statek transportowy, w którym można przewozić tony cennych materiałów, czy będzie to statek wojenny, którego piraci będą bali się zaatakować, czy może będzie to jakiś, jakaś uniwersalna jednostka. Tak naprawdę tutaj jedyne, co ogranicza graczki, to ich wyobraźnia. Bo co prawda podręcznik daje jakieś przykłady i sugeruje, dla jakich grup dany typ statku będzie najlepszy, ale ma to tak naprawdę tylko i wyłącznie fabularne znaczenie. Nie przekłada się na mechanikę. To, co przekłada się na mechanikę, to między innymi stocznia, w której dany statek został wyprodukowany. I na przykład stocznia Czeleb w systemie Mira słynie z pięknych, opływowych, szybkich statków, które dostają plus jeden do manewrowości, ale równocześnie są zdecydowanie bardziej rozpoznawalne. Nie mówiąc już o tym, że droższe. Z kolei na przykład wspomniana w naszym fabularnym prologu stocznia Halgria, która orbituje między Coriolis a planetą Kua, specjalizuje się w tanich i raczej kiepskiej jakości statkach, ale równocześnie jest w stanie upchać w nich więcej modułów.
I tych stoczni jest jeszcze parę do wyboru, więc tutaj naprawdę można yy, przebierać w tych możliwościach i tworzyć bardzo ciekawe kombinacje. Wspomniałem też wcześniej o tych modułach, które można zamontować na statku. I tak naprawdę ich liczba waha się w zależności od tego, jakiej klasy statek wybierzemy. Najpopularniejsze dla standardowej grupy czterech, pięciu osób są statki klasy trzeciej. Zapewniają odpowiednią przestrzeń życiową, odpowiednią przestrzeń do personalizacji i modyfikacji i są dość uniwersalne. Statki mniejszych klas to na przykład myśliwce jedno-dwuosobowe albo jakieś stateczki służące do ewakuacji albo do, albo do schodzenia z orbity na powierzchnię danej planety. Z kolei klasa czwarta czy piąta to już ogromne jednostki, które często mieszczą kilkadziesiąt albo nawet kilkaset osób, wymagają mnóstwo ludzi do obsługi. Zazwyczaj należą do różnego rodzaju korporacji, frakcji czy wojskowych. Aczkolwiek jeżeli w waszej kampanii macie ochotę na stworzenie takiego molocha, to podręcznik zapewnia jak najbardziej taką możliwość. Co ciekawe, żeby nie było zbyt kolorowo, każdy statek zgodnie z zasadą złośliwości rzeczy martwych ma pewien problem, którego nie da się naprawić. Na przykład jego sensory mogą w ważnej chwili błędnie odczytać informacje. Zainstalowana na pokładzie sztuczna inteligencja może być bardzo ekscentryczna w obyciu, albo na przykład na pojeździe może spoczywać klątwa. No ale dosyć już o samym tworzeniu statków, bo jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą trzeba omówić. Otóż postacie, kiedy już dostają własny statek, muszą obsadzić w nim odpowiednie stanowiska. To jest rzecz przystosowana typowo do walki, bo podczas zwykłej eksploracji, zwykłych podróży raczej taka dyscyplina, gdzie każdy zajmuje się tylko swoją dziedziną, nie jest, nie jest potrzebna. Ale kiedy przechodzimy do walki kosmicznej, tutaj hierarchia, odpowiednie obsadzenie wszystkich stanowisk jest niezwykle ważne dla osiągnięcia sukcesu. I tych stanowisk jest pięć. Oczywiście, jeżeli gramy mniejszą grupą, jest możliwość ich połączenia i podręcznik sugeruje, jak to zrobić, więc jeżeli gracie mniejszą grupą, to nie macie się czego obawiać. Oryginalny system pomyślany jest jednak na pięć osób. Są to kapitan, inżynier, pilot, operator sensorów oraz strzelec. Każdy z nich ma inne funkcje, opiera swoje testy na zupełnie innych umiejętnościach, ale równocześnie oddziałuje na innych, więc, więc jeżeli opanujemy ten system walki, to wszystko działa jak naoliwiona maszyna. Kapitan nie ma siły sprawczej. On, jak to kapitan, wydaje polecenia zamiast robić rzeczy osobiście. Używa do tego swojej umiejętności dowodzenia.
Może wydawać rozkazy wszystkim pozostałym stanowiskom. Oni oczywiście nie muszą ich słuchać, ale jeżeli ich posłuchają, to dostają bonusy do swoich testów. Więc, więc kapitan, jak to kapitan, mając ogląd na całą sytuację, może decydować, którego rodzaju działania w obecnej sytuacji najbardziej potrzebują wsparcia i aktywnie się do tego przyczyniać. Inżynier też ma niezwykle istotną rolę, bo od tego, jak on rozdzieli zasoby energetyczne w statku, zależy to, jak inni będą mogli działać. Bo na przykład może wzmocnić silniki, co ułatwi pilotowi wykonywanie jakichś skomplikowanych manewrów. Może zasilić broń, dzięki czemu strzelec siedzący przy systemach broni będzie w stanie w ogóle atakować. Może wzmocnić też systemy informatyczne na statku, dzięki czemu operator sensorów będzie mógł przeprowadzić skuteczniejszy atak hakerski albo lepiej obronić się przed atakiem hakerskim przeciwnika. No i oczywiście inżynier odpowiada też za przeprowadzenie bieżących napraw na statku, nawet podczas walki. Jeżeli chodzi o pilota, to chyba każdy zdaje sobie sprawę z tego, czym się zajmuje. Jego manewry bardzo często decydują o tym, czy statek jest w stanie przetrwać walkę, czy nie. Bo ze wsparciem kapitana i inżyniera pilot może na przykład zdecydować się w danej turze walki na unikanie ataków, dzięki czemu będzie trudniej trafić w wasz statek. Może zdecydować się na pościg za wrogiem, dzięki czemu będzie można zmniejszyć dzielącą was odległość, co pozwoli strzelcowi na łatwiejsze celowanie i zażegnanie zagrożenia. Może też, jeżeli nie szkoda wam waszego statku, staranować statek wroga. Jeżeli macie dobry pancerz albo nic do stracenia, może to być akurat manewr, który uratuje wam życie. Albo przynajmniej sprawi, że przeciwnik też będzie miał problemy. Operator sensorów to pokładowy haker. Jest też w stanie pomóc na przykład zarówno pilotowi, jak i strzelcowi. Może poprawić systemy celownicze waszych, e, waszej broni i namierzyć cel, dzięki czemu jego trafienie będzie łatwiejsze. Może też postarać się o to, żeby przeciwnik nie był w stanie namierzyć was. Poza tym może próbować włamać się na komputer pokładowy wroga albo sprawić, że na parę chwil znikniecie z radaru. I być może wtedy będziecie w stanie uciec, kiedy nadzieja na wygraną pozostanie stracona. Ostatnie stanowisko to strzelec. On operuje systemami ofensywnymi i defensywnymi na statku. Może strzelać z każdej broni, którą tam zamontujecie, może wypuszczać torpedy we wroga i generalnie robić wielkie boom, które będzie w stanie uratować całą załogę. Więc jak widzicie, tutaj obsadzenie wszystkich systemów ma spore znaczenie dla, dla konfliktu dziejącego się w przestrzeni kosmicznej, zarówno mechanicznie, jak i fabularnie, bo ten podział na różne role, na różne stanowiska e, sprawia, generuje naprawdę dużo sytuacji, w których, w których można ograć to czysto er pe gowo. Więc myślę, że osoby, które pragną rozsmakować się właśnie w jakichś kosmicznych przygodach, będą z tego bardzo zadowolone. No i oczywiście jest to też bardzo fajny zabieg, który pomaga znowu połączyć grupę jednym celem, bo w walce kosmicznej w Coriolis nie ma ja. Osoba zamknięta w tej samej puszce co wy nie może indywidualnie wygrać bitwy, nie może indywidualnie z niej uciec. Wszyscy musicie działać razem, żeby osiągnąć sukces. To chyba całkiem fajny koncept, prawda? Dobrze, skoro wiecie już nieco więcej na temat statków i wszystkich pozycji, które trzeba w nich obsadzić, myślę, że kiedy przyjdzie na to właściwy czas, będziecie w stanie stworzyć załogę, w której czynach usłyszy cały trzeci horyzont. Dzięki, niech ikony wam błogosławią i wkrótce zapraszam do kolejnego odcinka naszego przewodnika po trzecim horyzoncie. Dajcie znać, jak wam się podoba.